Cześć, w Studenckim Studio Miniatur Filmowych i Programów Telewizyjnych wita się z Wami i Miłosz Rajczakowski.
Natalia Cywińska Dziś porozmawiamy o bardzo ważnym i aktualnym problemie, jakim są zagrożenia duchowe.
A naszym dzisiejszym gościem jest ksiądz Aleksander Sewastianowicz, proboszcz parafii Mir na Białorusi.
Witam bardzo uprzejmie.
Może na początku kilka słów o sobie.
Chciałbym może tak krótko powiedzieć, tak duchowo jestem kapłanem. Jak Bóg pozwoli, za parę dni już przeskoczę 19 rok mego kapłaństwa. Jestem najszczęśliwszym księdzem. A z drugiej strony, druga rzecz, to jak powiedział mój sąsiad Adam Mickiewicz, pisząc chyba w listach do Lelewela, ja się podpisuję pod tymi słowami, mianowicie, że ja jak się nie obrócę, z każdej wydam strony, żem Polak z Nadniemna, mieszkaniec Europy. To tak króciutko, natomiast gdyby dłużej, to myślę, nie wystarczyłoby nam czasu, ale myślę, że w międzyczasie pewne rzeczy sobie więcej będę mógł powiedzieć. Proboszczuję w tej miejscowości Mir, która się znajduje tak orientacyjnie, na mapie najlepiej sprawdzić, niedaleko Nowogródka, niedaleko Baranowicz, w 85 kilometrów od stolicy Białorusi, Mińska, więc mniej więcej w tym rejonie.
To może na początku wyjaśnimy sobie pojęcie, czym w ogóle jest zagrożenie duchowe i czego możemy się spodziewać po tym, o czym właśnie mówimy.
No, bardzo poważny temat i bardzo poważne pytanie od razu na początku naszego spotkania. No, zagrożenia duchowe to jest wszystko to, co niszczy życie człowieka tu na ziemi. I to może być wszystko to, co niszczy. A więc największym z mojego doświadczenia jako duszpasterza, największym zagrożeniem to są, no niestety, nasze grzechy i zranienia, które niesiemy od dzieciństwa po dzisiejszy dzień. To są największe zagrożenia i niebezpieczeństwa. Grzechy i nasze zranienia.
Czy jest coś specjalnie w tych dzisiejszych czasach, co może nam jeszcze dodatkowo zagrażać i na przykład jeszcze pogarszać tę sprawę?
Myślę, że każdy okres, w którym żyje człowiek, żyło człowieczeństwo, zawsze była pewna specyfika. Z mojego znów doświadczenia, kiedy obserwuję, szczególnie prowadząc rekolekcje, największym chyba takim zagrożeniem No, jest takie odejście od Boga, ale człowiek z natury jest religijny i on poszukuje. I wtedy zaczyna szukać coś i gdzieś. I szuka się w różnych miejscach. Szuka się w internecie, szuka się takiego akceptacji i zrozumienia swoich przyjaciół, znajomych, ale nie znajduje tego. I po prostu brakuje mu Boga. Czyli człowiek odchodząc od Boga, konflikt z Bogiem jest jakby początkiem wszystkich naszych problemów. Dlatego pierwszy krok to jest odejście od Boga. A później, jak już Boga nie ma, to dochodzi wszystko i konkretnie może być niebezpieczeństwem dzisiejszy internet. Może być niebezpieczeństwem no wszystko to, co może niszczyć człowieka. Gdyby tak odesłać do takich profesjonalnych, fajnych odpowiedzi, jeden z teologów polskich, ksiądz jezuita, ksiądz Aleksander Posacki, wydał kapitalny taki book, chyba trzytomowy, encyklopedię zagrożeń duchowych, gdzie na każdej ze stronic ukazuje krok po kroku, więc konkretnie rzeczywiście to jest ta encyklopedia rewelacyjna, więc odsyłam bardziej zainteresowanych właśnie do niej.
Wiele młodych ludzi może dzisiaj mówić, że nie ma nic w tym złego, przecież nic się nie dzieje, to nie wygląda na takie, jakie jest, ale jednak w tym wszystkim, co jest złe, jest coś złego, bo widać na pierwszy rzut oka, że coś jest po prostu złe. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ci młodzi ludzie odrzucają te złe rzeczy od siebie, usprawiedliwiając to, że to przecież jest dobre, że to jest pod pozorem dobra, że to nie jest takie, jak mówimy?
Odrzucają czy przyjmują zło? Bo może nie za dobrze?
Odrzucają to określenie zła, że to opakowanie zła, myśląc, że to jest dobre.
Aha. No dzisiaj w ogóle jest ogromny kryzys pojęcia, co to jest prawda. Zresztą chyba zawsze. Akurat jestem w trakcie czytania takiej kapitalnej książki też polskiego profesora, chyba Roztrzaskane lustro, chyba tak to się nazywa. I właśnie ten profesor w przepiękny sposób pokazuje, że właściwie dzisiaj, żeby mówić o prawdzie, że mówi się o półprawdach, no ci, którzy starsi, wiedzą, że jeszcze różne są określenia prawdy. Niektórzy mówią, że prawda leży po środku, a wszyscy wiemy, że prawda leży tam, gdzie leży. A więc jest kryzys pojęciowy. No i z tego później rozpoczyna się całkowity kryzys pojęć, rozumowań i tak dalej. A więc początek kryzysu jest, co jest konkretne i co jest prawdą.
Czy jest coś, co może pomóc młodemu człowiekowi rozeznać, czym jest ta prawda, jak ją odnaleźć, co jest dobre, a co jest złe?
No na pewno odpowiedź jest. Z tym, że nie da się odpowiedzieć na tak szalenie ważne pytanie w takim krótkim naszym spotkaniu.
Konflikt z Bogiem stanowi punkt wyjścia wszystkich nieszczęść człowieka. Koniec cytatu, napisał Józef Ratzinger, Benedykt XVI. I teraz w tych słowach jest zawarta ta prawda. No i teraz potrzeba powrotu człowiekowi do Boga. Ale na przeszkodzie stoją, właśnie na tej drodze do Boga, stoją konkretne przeszkody. I z mojego doświadczenia mogę powiedzieć o takich trzech przeszkodach. Pierwsze to jest mój osobisty grzech. Drugie to są zranienia. I trzecie jest to niestety magia i okultyzm. I o tym piękny, bardzo konkretny sposób czytamy na pierwszych stronach Biblii, w Księdze Rodzaju. A zatem człowiek zrywa relację z Bogiem, odchodzi od Boga, a więc jest grzech. Druga rzecz to są zranienia. Ewa, przesympatyczna na pewno, jak każda kobieta, wpływa na Adama i on się poddaje temu wpływowi i później nie potrafi z tym się odnaleźć. A więc inni ludzie wprowadzają często nas w grzech i to rodzi ogromny ból i zranienie. Konkretna postawa temu się przejawia w niewybaczeniu. I później widzimy, że się pojawia szatan, demon. Oczywiście on się pojawia elegancko, z pięknymi słowami, ale już te działania my znamy. Ale pojawia się szatan. Dlatego, pani Natalio, co trzeba zrobić? Trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, pojednać się z Bogiem, czyli przeżyć prawdziwe, głębokie pojednanie. Jest taki ogólnik, który wymaga oczywiście dopowiedzenia. Druga rzecz, wybaczyć, czyli pokochać tych, którzy wprowadzili nas w grzech. I trzecia rzecz, bardzo realnie, świadomie wyrzec się szatana. I wtedy przyjść do Boga i powiedzieć, oto jestem. A zatem ten mechanizm.
Żeby móc sobie poradzić z tymi pokusami, najpierw musimy wiedzieć, w jakich sferach życia młodzi ludzie najczęściej upadają. Więc w jakich sferach my jesteśmy najbardziej podatni na te pokusy diabła, szatana?
Pokusy się nie zmieniły. Największym problemem na pewno jest nasza seksualność. Internet to jest, można o tym mówić w nieskończoność. Ale szczególnie takim największym, tak jak ja zauważam, niebezpieczeństwem jest jednak pycha. Kiedy my chcemy być jak Bóg, czyli chcemy mieć ogromną władzę nad innymi, ogromne wpływy na innych ludzi. A więc pycha i niezależnie człowiek może być niewysokiego wzrostu, jak ja żartuję zawsze o sobie, a mieć duże ego. A więc ten egoizm, ta pycha, ona przerasta chyba wszystko.
Jezus szczególnie to podkreśla na przykład dla Alicji Lenczewskiej. Na pewno znamy coś niesamowitego, gdzie Jezus mówi, to jest najgorsze, to jest właśnie pycha. No i ja się z moim szefem i przyjacielem Jezusem się zgadzam.
A ma ksiądz jakieś właśnie takie swoje też sposoby na walkę z tą przeciwnością?
Święty Franciszek mówił, do zimnej wody trzeba iść i walczyć z pokusami. <laughs> Święty Franciszek, więc warto czasami świętych słuchać.
Czy zdarzają się takie sytuacje, że to człowiek sam zaprasza diabła do swojego życia? Że on sam, nawet nie, że pod jakimś pozorem, tylko że sam wybiera po prostu, żeby diabeł wkroczył do niego i zawładnął tym, co do tej pory posiada.
Jest, że tak powiem, kilka takich możliwości. Bez wątpienia na początek to człowiek decyduje, które duchy będą przy nim. Duchy dobre, czy też demony. Wybierając grzech, nawet na przykład jeżeli człowiek kłamie, to od razu do niego podchodzą demony, te złe. Natomiast wiemy z różnych doświadczeń, z różnych objawień, prywatnych i tych, powiedzmy, uznanych za Kościół i potwierdzonych, że Bóg czasami wprowadza takiego człowieka, żeby jego doświadczać. Najpierw wyposaża jak porządnego żołnierza, a później wyprowadza na doświadczenie, na pole walki. Tak było ze wszystkimi wielkimi, o których opisuje na przykład Biblia, których my znamy jako ludzi, które Kościół podał jako świętych i wartych naśladowania.
Szatan jest znany nam jako ojciec kłamstwa. I wiele rzeczy, które mogą się z pozoru wydawać dobre, są właśnie podsuwane nam, żebyśmy w to stopniowo wchodzili. I jakie są, nie wiem, jakieś kroki, jakieś recepty na to, żeby rozróżnić to, co jest właśnie prawdą od Boga, a co jest tym kłamstwem szatana?
No, rozpoznanie duchowe to jest kolejny temat, który wymaga, żebyśmy jeszcze się spotkali, prawda? Więc jest bardzo dużo literatury na ten temat. Ja mogę powiedzieć, jak czynię to ja. Kiedy przychodzą ludzie z różnymi problemami, jestem kapłanem. Jako człowiek wierzący, ja mówię, Boże, przychodzi konkretny człowiek, ciągle tego czasu wszędzie brakuje i mówię, pokaż mi bardzo jasno i konkretnie. I Jezus prosił, żeby tak z nim rozmawiać siostrę Faustynę. Powiedział jej wyraźnie, posłuchaj, rozmawiaj ze mną tak zwyczajnie, jak przyjaciel z przyjacielem i mów mi o wszystkim.
No i ja podsłuchałem tę rozmowę Jezusa z Faustynką, no i korzystam z tego i muszę wam, przyjaciele, wyznać, że to niesamowicie działa. Naprawdę. Kiedy otrzymałem nawet zaproszenie od was, żeby tu przyjechać, mówię, Boże, ten prawie 1000 kilometrów, czy to naprawdę trzeba tu mnie być? A Pan Jezus mówi, toż przez moich przyjaciół ja ciebie tu zapraszam. Ja mówię, szefie, nie ma żadnych spraw. I wczoraj, kiedy przekraczałem granicę, to był rekord w moim życiu. Wszyscy na granicy byli przesympatyczni. Naprawdę Pan Bóg mówi, masz zielone światło, do roboty. <laughs>
Wiadomo, te zagrożenia duchowe istnieją już od dawna, ale w dzisiejszym świecie pojawiła się też technologia.
A
I co na przykład się kryje za takim urządzeniem jak telefon, który każdy ma przecież przy sobie? Jakie zagrożenia kryją się za tym, co na co dzień używamy tak naprawdę dzisiaj?
o zagrożeniach to właściwie ja powinienem u was zapytać, no jakie są zagrożenia, kiedy korzystacie? No chyba każdy o tym wie. Ja mogę powiedzieć na przykład o moim telefonie, ale kazaliście mi wyłączyć, więc go wyłączyłem. Tam jest i Biblia, tam są informacje, ale tam też jest kapłański brewiarz. Co prawda nie wszyscy hierarchowie może patrzą na to z takim szczególnym uznaniem, ale czasami to jest praktyczne. Więc ja raczej, widzicie, może już jako starszy kapłan, po prostu patrzę zawsze tak pozytywnie. Wiem, że one są, te niebezpieczeństwa, są zagrożenia i one będą zawsze. Jezus bardzo jasno powiedział, między innymi dla Alicji, dla Faustyny, dla Tereski świętych, że całe nasze życie jest takim procesem. Więc trzeba zadawać pytania, to nie oznacza, a jesteśmy młodzi, czyli całe życie, o, to jeszcze mam full czasu. Właśnie, że nie. Trzeba tu i teraz rozpocząć pracę nad sobą, ale mogę was pocieszyć, nie od razu wam się uda. Przez całe życie człowiek będzie upadać, się podejmować, iść do przodu. I kiedy, tak jak Jezus mówi, kiedy już ci ręce opadają, mówisz, Boże, i znów to samo, to Jezus mówi, o, to już są te kryteria, że się zacząłeś rozwijać i iść do przodu. Dlatego nie poddawajmy się, ani wy, ani ja.
Dobrze, a ksiądz wspomniał o tym, że przyjechał do nas z daleka. My też powiedzieliśmy na początku właśnie, że ksiądz jest proboszczem parafii na Białorusi. I czy to jest obszar, znaczy wiemy, że to jest obszar taki też, gdzie jest znana taka medycyna też bardziej ludowa, różne, dokładnie wróżbiarstwo.
Bioenergoterapia, takie rzeczy.
I czy da się to odczuć też wśród na przykład, nie wiem, parafian, czy ogólnie okolicznych mieszczan?
Zapytujecie, żeby wam zareklamować, dokąd pojechać? <laughs> Moi drodzy, Natura człowieka nie cierpi próżni i potrzebuje Boga. W dokumentach kościelnych, konkretnie o tym mówi Sobór Watykański, bardzo jasno. Wszystko, co jest stworzone na ziemi, jest stworzone dla człowieka, ale człowiek jest stworzony dla Boga. I dlatego bez Boga człowiek schnie. I kiedy, skąd pochodzę, w Związku Radzieckim wyrzucono Boga, ludzie zaczęli szukać tego pierwiastka duchowego. I niestety w to wszedł szatan, bo magia i okultyzm poprzez wiele dokumentów, poprzez teksty biblijne jest to zło, jest to grzech. I niech Bóg chroni was i nas, i mnie, i wszystkich oglądających. To jest bardzo niebezpieczne zagrożenie, jedno z największych. No, dziękuję wam, że w ogóle pytacie o to. Jest to ogromne. Kiedy jest problem u każdego człowieka, nieważne w jakim on jest wieku i gdzie mieszka, zauważamy, ja mówię my, bo wielu jest kolegów kapłanów, którzy my się modlimy nad różnymi problemami, gdzie Bóg pokazuje, jeżeli jest problem, to zawsze też jest pierwiastek magii. Czyli zawsze są jakby te trzy przyczyny. I czasami i te grzechy, czasami te zranienia, ale również magia. I dlatego ludzie, kiedy im zabrano Boga, oni szukali, czasami nie wiedząc, że wchodzą w niebezpieczeństwo. No i po dziś dzień, kiedy już dziś mamy wolność na Białorusi, mamy wolność w byłych republikach radzieckich, można iść do kościoła, do cerkwi, każdy może jest wolny. Ale to niebezpieczeństwo, niestety ten smród szatana, on pozostał i bardzo głęboko pozostał. Natomiast w mojej parafii jest okej. Ludzie doskonale wiedzą i z okolic, i katolicy, i prawosławni, i nijacy wiedzą, że czerwona wstążeczka nic ci nie pomoże, jeżeli jesteś, ale to już może kolejne pytanie. Tyle bym na ten temat na razie. A więc człowiek potrzebuje tego pierwiastka. I niebezpieczeństwo w taki inteligentny sposób wszedło.
No właśnie, dlatego powinniśmy postawić pytanie nie gdzie te zagrożenia, ale kiedy jesteśmy najbardziej zagrożeni. W którym momencie naszego życia, czy też funkcjonowania.
No myślę, że już chyba trochę odpowiedziałem na to pytanie. Przede wszystkim właśnie wtedy, kiedy człowiek szuka za wszelką też cenę rozwiązania swoich problemów. Dzisiaj wiemy, no jak jest cash, pieniądz, no można wiele rzeczy załatwić. Ale są pewne sprawy w życiu, które nie przyspieszymy. No nie możemy szybciej wyrosnąć i się zestarzeć, no chyba że w jakimś hollywoodzkim filmie lub innym, może ktoś z was jakiś taki <laughs> nakręci z tym głębokim sensem. Ale jeszcze wracając, prawdopodobnie już to odpowiedziałem, że niebezpieczeństwo Magii i okultyzmu wchodzi wtedy, kiedy jest zaciemniony obraz prawdziwego Boga, tak jak u nas było, czy też jak tak samo na Zachodzie, kiedy już lepiej iść na ćwiczenia, powiedzmy, nie wiem, jakiejś jogi lub bioenergoterapia lub coś innego. Mówię, te zagrożenia są w kapitalny sposób opisane w encyklopedii, niż po prostu przyjąć prostą zasadę, że Bóg Ojciec kocha swoje stworzenie.
To w takim razie tutaj musimy niestety zakończyć naszą rozmowę. Czas antenowy nie pozwala nam na dłuższe wymienianie zdań, ale dziękujemy bardzo za przyjście i za przybycie.
Bardzo również dziękuję za zaproszenie i zapraszam również i ja.
To był koniec części pierwszej. Zapraszamy na kolejną część już wkrótce.
A ja przypomnę, że jesteśmy w Studenckim Studio Miniatur Filmowych i Programów Telewizyjnych. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.